Z tegorocznej edycji raportu DigiIndex Siemensa wynika, że około połowa zarówno średnich, jak i dużych firm gromadzi kompleksowe dane dotyczące procesu produkcyjnego i zarządczego. czterdzieści procent firm średnich i blisko pięćdziesiąt pięć procent firm dużych ocenia, że możliwe jest ich skuteczne wykorzystanie w wielu obszarach i wprowadzenie na ich podstawie usprawnień. Niestety ponad dwadzieścia procent firm wciąż nie wie, jak optymalnie wykorzystać dane. Przy tym firmy, które efektywnie wykorzystują dane, same stają się bardziej efektywne. Digitalizacja i skuteczne wykorzystanie danych pomaga firmom także w realizacji ich celów związanych ze zrównoważonym rozwojem. Często powtarzam, że nie ma dekarbonizacji bez digitalizacji. Dane z infrastruktury przemysłowej są konieczne, aby móc ocenić, które procesy należy optymalizować, w jaki sposób, a nawet w jakiej kolejności, by ograniczyć zużycie energii, efektywnie zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych, a przy okazji ograniczyć koszty operacyjne. Podsumowując, bardziej scyfryzowane firmy stają się bardziej zielone i konkurencyjne.